Jestem na kanale monopolowym. Kolega dzisiaj tutaj, bądź tutaj był z rana, łowił na spławik. Pociągnął trochę leszczy, takich do kilograma. Jakiś duży mu się spiął. Sprawdzimy to, ale jest godzina 13. Jest taki upał, już jest 25 stopni w cieniu. Nie wiem, co mi podkusiło, żeby o 13 się tutaj wybierać. Mogłem spokojnie przyjechać koło 15, ale nie marudzimy. Rozkładamy się, piker i do boju. Witam Was na kanale żeglugowym, o czym wspomniałem. Jestem we Wrocławiu, jak zwykle. Ulica Monopolowa, tak zwane Spirytusy. Mimo dzisiaj jest niedziela, 14, upał niesamowity, dosłownie teraz tylko troszeczkę wiatr się zmienił, leci na szczęście w moją stronę, bo idzie się tutaj kompletnie usmażyć. Zaraz to ściągnę, żeby się troszkę poopalać, a tutaj krzaki, drzewa, wszystko mnie chroni. Tak naprawdę kolega był tutaj dzisiaj z rana, chyba tutaj tam na tej miejscówce i łowił takie leszcze do kilograma, jakieś tam spiął, znowu otwierają śluzę, mocno teraz ciągnie w prawo, czasami ciągnie w lewo. No tutaj tak dzisiaj będzie, jest, tak jak wspomniałem, niedziela, pełno łódek, kajaków i wszystkiego, dlatego postanowiłem, no teraz to ciągnie na jakieś 40 gramów, przed chwilą płynęło na 10. Postanowiłem, że będę tutaj łowić, moi drodzy, blisko, na dosłownie 16 obrotach korbką, ponieważ i tak cały czas coś pływa, więc nie ma sensu przy mniej więcej tej samej głębokości, bo gruntowałem, nie ma sensu rzucać koszykiem na środek, można powiedzieć, kanału. Zrobiłem taki test i teraz dla tych, co pływają kajakami, już nie mówię motorówkami, łódkami i tak dalej, płynęła pani z prawej strony w tą stronę kajakiem. Rzucałem koszykiem pustym specjalnie, żeby widziała, że gdzie łowię, gdzie będę łowić. I uwierzcie mi, że mimo, że widziała, gdzie łowię, kompletne zero w ogóle jakiegokolwiek spojrzenia, przepłynęła po mojej, można powiedzieć, linii wędkowania centralnie. Przepłynęła, rzuciłem koszykiem za nią. No oczywiście nie będę przed nią rzucać, jestem w miarę normalnym gościem. Rzuciłem za nią dosłownie z 3 metry, ona się obróciła, w ogóle spojrzała jakby o co chodzi. No patrzcie na ludzi dookoła, ponieważ ja też czasami pływam i no widzicie, ten kanał jest w miarę szeroki. Mogła troszeczkę popłynąć troszeczkę bardziej w bok. Wiadomo, woda jest dla wszystkich, ale też myśmy, nie przeszkadzajmy sobie wzajemnie, tak jak na barkach ostatnio widzieliście. Barki szerokości mają w największym miejscu mniej więcej 300 metrów, 260, 280, 300. No a łódki ci pływają 20 metrów od brzegu od wędkarzy i oni też często są niewzruszeni. Nie mówię wszyscy, tak, ale Jakieś tam lekkie starcie ostatnio miałem i nie jest to za przyjemne, ponieważ no, często ludzie nie myślą, tak? I są później niepotrzebne problemy. Ja wiem, że motorówki powodują, że często wywołują one brania u wędkarzy i tak dalej. Też nie róbmy sobie na złość, bo to nie na tym polega, żeby sobie utrudniać życie, a polega to na tym, żeby sobie je ułatwiać i przede wszystkim, żeby jedni nie przeszkadzali drugim. Ja wiem, że woda jest dla wszystkich, tak jak wędkarze powinni patrzeć na kajakarzy i tak dalej, tak samo w drugą stronę. Ja wychodzę z założenia, że jeżeli ja nikomu nie przeszkadzam, to żeby też mi nie przeszkadzano i każdy będzie zadowolony. No dobrze, no woda teraz no, sunie bardzo, bardzo mocno, dlatego no, ta mieszanka jest taka, nie jest w sumie zła, troszeczkę ją jeszcze będę sobie chyba jednak pozwolę sobie ją minimalnie jeszcze dowilżyć z powodu tego, co widzę, że jak ten kanał się rusza, no naprawdę no, tak jest, czy na żeglugowym, czy na kanale opatowickim, to jest w miarę normalne, ponieważ to jest żegluga sama w sobie, jak się kanał nazywa, tak się kanał nazywa i tak to wygląda, więc łowienie tutaj, nawet bym się połakomił o postawienie ciężkich kul i też by było spoko. No dobrze, jest tak jak ja zaczynam łowienie takimi pięcioma się może wnęcę, albo trzema się wnęcę na początek, będę donęcać, jeżeli nic się nie będzie działo i tyle. Zaczynamy zabawę, życzcie mi powodzenia. Pięknie pachnie tym atraktorem. Chciałem pojechać na Odrę, ale niestety było to dosyć no, niemożliwe, ponieważ jeszcze ta fala taka lekko można powiedzieć powodziowa, gdzieś tam no, bardzo wysokie stany wody, zrzut wody, dlatego wczoraj i bardzo dużo osób no, uciekali wszyscy na bardziej zamknięte zbiorniki, bo na Odrze się nie dało łowić, tak? Jest 14, liczę na najlepsze brania w okolicach godziny 17. Posiedzę tyle, ile mi się będzie chciało, zobaczymy. Mam tutaj topionego białego robaka w melasie i kastera. I tak naprawdę też powinienem go sobie gnieść, żeby ten zapaszek jeszcze dodatkowo to wszystko puściło. Na haczyk nie mam za dużo robaków, może tu jest ich takie małe pudełeczko tak naprawdę, ale więcej na haczyk mi chyba nie będzie potrzebnych. Jedynie ubolewam, że mam bardzo malutko pinki. Będę musiał się tutaj chyba tylko białym robakiem posiłkować, czego no niezbyt lubię. Lubię zdecydowanie łowić na pinkę, no ale trzeba sobie radzić z tym, co się ma. Trzy koszyki zanęcone. Tak jak zwykle zmieniam ten koszyk. Zmienię na open windowa.
Go bardzo lubię, on tak fajnie na dnie się wiadomo jak układa, on się układa, tak stoi, się wszystko wypłukuje z niego, dlatego dzisiaj użyję też tutaj na te prądy dosyć długi przypon. Zobaczymy, czy ta 30 wystarczy, czy będę musiał tutaj się posiłkować jakimś koszykiem z kolcem, wyjdzie w praniu. Woda ruszyła, cały czas śluzują, przed chwilą jedno branie niewcięte, teraz drugie. Po 25 minutach oby się rozruszało, oby się rozbujało, ale liczę tu bardziej na wieczór. Na razie bez ciśnienia, ale fajnie, że już po pół godzinie się zameldowały. Bo już chyba z piąta, jak nie szósta łódka przepłynęła. Przez godzinę czasu złowiłem 5 ryb, były to 3 leszcze, 1 krąp i jeden byczek. Teraz kolejne było branie, ale <laughs> ustawiłem dla Was mikrofon i aparat i no nie zdążyłem wciąć, gdzieś tam się od razu zerwało w łowisku. Jak widzieliście, rybki są już nawet takie całkiem przyzwoite jak na taką patelnię. Mam nadzieję, że to jest dopiero po 15. Mam nadzieję, że w okolicach tej godziny 17, 18, 19 rozpocznie się tutaj istna rzeźnia. Aczkolwiek to są ryby, one są nieprzewidywalne. I zakładam na haczyk obecnie dwa duże białe robaki i podpinam czerwoną malutką pinką tutaj z tych swoich resztek, jako taki celownik można powiedzieć. Ryby zdecydowanie lepiej reagują, jak płynie ta woda. Mam już 40-gramowy koszyk, taki Sweder Pro z lekkimi kolcami, mimo że piker do 35 gramów wyrzutu, ale on sobie spokojnie tu radzi. Momentami też podnoszę kija do góry, ponieważ no jest taki uciąg, nie wciąłem, jest taki uciąg, że no nie idzie po prostu momentami utrzymać kija w dole, tak? Widzę, że ryba się wkręca, więc mnie to cieszy i oby tak dalej. Walczymy. Ważną też kwestią, wydaje mi się, jest tutaj dociśnięcie koszyka. Jeżeli uciąg jest dosyć mocny, to też dosyć mocno dociskam ten koszyk, żeby ten nurt wody, ten nasz prąd wody nie wymywał tego tak prędko, tak? Jeżeli mamy sytuację, że nagle ta woda zwalnia na jakieś 20 gramów, też staram się wtedy bardziej robić taki, tak mocno nie zbijać, tak? Żeby też nie zadziałać w tą odwrotną stronę, aczkolwiek to jest tylko wszystko teoria.
Słuchajcie, nie uwierzycie w to, co się stało. Taki marazm panował, tak się nic nie działo zbytnio, naprawdę. Nie wiem, tam z 10 ryb na 3 godziny, takie to wszystko. Przyspieszyła woda, donęciłem trzema koszykami bardzo szybko, takimi koszami naładowałem robaka, mówię, dobra, ryzyk fizyk, wszystko zmieszałem już w jednym, i te kastery, i ta topiona biała, i te topione białe robaki. Mówię, zmieniam haczyk na 20, metrowy przypon, niech to sobie daleko poleci. Pierwszy rzut i takiej ryby, takiej ślicznej, łowiłem niedawno takie ryby śliczne, ale ta jest chyba najśliczniejsza. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka gruba, kwadratowa płoć. Czegoś takiego jeszcze chyba nie złowiłem. Zobaczcie.
Powiem wam, że kompletnie dzisiaj nie rozumiem tych ryb. Złowiłem około 10 sztuk na 4 godziny wędkowania i tak jak miałem ryby w tempo, tak nagle je odcinało. Później nagle dwie, odcinało, dwie, odcinało. I nie wiem, od czego to jest zależy, nie mam kompletnie pojęcia. Donęcałem, ta płoć gdzieś tam przyszła, gdzieś to takie wszystko rozmemłane. W ogóle w tym wszystkim, tym moim całym mówieniu jest chaos. Jest chaos, ale jest i ryba <laughs> na antenie. Z 5 minut się moczyło spokojnie. I tak naprawdę, no, nie czaję tych ryb. Nie wiem, czy trzeba dłużej zostawić zestaw, czy nie ma co tak przerzucać. Tak naprawdę ja tego robaka trochę tutaj też, można powiedzieć, wow, tego robaka też troszeczkę tutaj wrzucam, więc kurde, puściło. No nie, ty, z hakiem poszło. Pierwszy raz mi się dzisiaj to zdarzyło. Ja pierdziu. Haczyk normalnie się rozwiązał, puścił. Uff. Dobrze, że pod brzegiem, a nie ten. Dobra, wracam do... Już tą 18 odpuszczam, już tą 20 odpuszczę, wrócę do 18. 0,12 przypomnę, bo trochę tam już towaru wrzuciłem, więc... No niestety, kurde, trochę jestem zły, bo tu tak spokojnie szło, a tu mi zaczęło przy tym wariować. A może gdzieś był już naruszony był ten haczyk. Chociaż w sumie świeży. Dobra, nieważne, rzucam jeszcze raz. Tak, jest 18, więc wydaje mi się, że sobie spokojnie nawet jeszcze te 2 godziny do 20 połowie spróbuję coś tu odłowić i oby coś jeszcze fajnego wpadło. Sorry dzisiaj za niezbyt wybujałe kadry, ale mam tutaj skarpę, tu mam smródkę, tu mam krzaki i nie mam zbytnio jak, ale zaraz coś tu jeszcze wymyślimy. Trzymajcie kciuki. Na 2 godziny nawet mi jeszcze zostanie, już jadę na grubo. Fu.
Jest leszczyk. Tak, już nawet przyzwoity, też tutaj dziabnięty. Jest godzina 19. Zastanawiam się, czy zaraz nie jechać do domu, bo te ryby są tak sporadyczne, że już jestem też zmęczony, przyznaję. Od 14 do 19 słońce mi dzisiaj troszkę wykończyło. Może jeszcze dosłownie chwila. Z pół godziny. O, z pół godziny i będę się zmywać. Taki feeder też jest śmieszny i specyficzny. Dlaczego? Bo 0,12 przypon, 18 haczyk, gdzieś tam dłużej ta ryba nie bierze, nie pojawia się ona w łowisku. Nie bierze, nie pojawia się ona w łowisku i chcielibyśmy zaraz no tą rybę złowić, tak? Więc zakładam haczyk 20, przypon 0,10, nagle łup. I tak jak było wcześniej, no piękna płoć wpadła, wyciągnięta, ale była też spinka haczyka pod brzegiem. Zawsze ryzykujemy przy dużych rybach takimi, można powiedzieć, małymi hakami i małymi przyponami, ale czasami inaczej nie da się tej ryby złowić. Widzicie, 0,12 miałem teraz cały czas i 18, o czym właśnie wspominam. Teraz od kilku minut i nic. Zmieniłem tylko na tą 20, 0,10 i od razu ten leszczyk, nie? No i to jest właśnie takie, tak jak ja to mówię, zabawa w kotka i myszkę, tak? No, chyba najlepszy dzisiaj. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bardzo przyzwoity. No widzicie, tak to jest, jak człowiek ma się zmywać do domu. Ale chropowaty, ale wysypkę ma. Haczyk 20, piękny leszcz. Piękny.
I tak nasypał, że wyszła fajna rybka. No teraz troszkę mniejszy leszczyk, ale czekam do 3 minut teraz. No to chyba krąp nawet. O, ale wypasisty. No taki krąpisław, powiem wam, ale się na koniec rozbujało. Miałem się zwijać. I mówię, a... I zobaczcie, ten haczyk 20, nie? Ale krąp. Komary się zaczęły. Ja jeszcze zobaczcie, krótkie spodnie, dzisiaj lato we Wrocławiu. Słońce pomału zachodzi, ale rzucimy jeszcze, czemu nie? Ale oczywiście pod kamerę jak na złość nie chcę. Jeszcze chwilę i lecimy. Woda dzisiaj raz w lewo, raz w prawo, raz stała, raz rwała. Wszystko było, więc dlatego już zostawiłem 40-gramowy koszyczek i łowię cały czas z wędką w górze, bo tak bym musiał cały czas ramię w dół, później do góry, ramię w dół, ramię do góry. Bez różnicy, znaczy bez różnicy, lepiej i swobodniej jest z ramieniem do góry, więc tak zostawiłem i tak było w porządku. Znowu wpadły dwie ryby, czy tam trzy, i się zmyły. No i to tak właśnie wygląda. Dobra, to będzie ostatni rzut. Ok, kończę. Wniosek jest jeden, że następnym razem, jeżeli bym tu przyjechał na dzień dobry, chyba zanęciłbym na grubo i po prostu czekał. Może ta taktyka była inna, zgoła lepsza. Jeszcze raz do zobaczenia. Na razie, hej, wyciągam wędkę.